Czy wiedzieliście, że masturbacja może być niezdrowa dla człowieka? Oczywiście chodzi tylko o spacenie ich umysłu.
Skibidi Sigma Rizz, e, część druga. Mam dla was tutaj Sigmy, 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 mam dla was tutaj e, najlepsze teksty na podryw, część druga.
Skibidi Sigma Rizzler.
E, tak więc e, pora zacząć naszą ceremonię. E, pierwszy, pierwszy tekst na podryw dla Sigm prawdziwych. E, już czytam. E, już czytam. E, hej mała, e, zesrałaś się, bo <laughs> jebie gównem. Dobrze, e, przechodzimy tak więc do drugiego właśnie tutaj tekstu dla podryw, oczywiście tutaj dla prawdziwego Sigmy. E, I tutaj mamy kolejny właśnie tekst na podryw. E, hej mała, czy jesteś może minionkiem? A, bo bym cię <laughs> wyruchał. E, Dobrze, tak więc bez dłuższego przedłużania, bez e, homoekstazy płciowej przechodzimy do następnego tekstu. E, hej, tutaj możecie dla ten emo dziewczyn tutaj dać teraz, albo chłopaków, jak kto woli. E, na przykład tak. E, hej, jesteś może martwa od środka, <laughs> bo jestem nekrofilem. Rozumiecie, bo ten, y, ludzie lubią z, z, zwłoki. Y, y, tak więc przechodzimy do już następnego tekstu. E, <laughs> Okej, otóż e, hej mała, czy twój stary to Geppetto? <laughs> Bo wystrugał, bo wystrugał niezłego zjeba. Hej mała, a tutaj jest dla osób, które grają tutaj w League Legend, w League of Legends, tutaj najlepszą grę dla Sigm oczywiście.
Musisz brnąć bardziej jak Sigma.
Eee, hej mała, jesteś...
Bartłomieju Janie Bogdanie, przestań się tym bawić, bo przeszkadzasz.
Cwelu.
W audio.
E, hej mała, jesteś może Everfrostem, bo wyglądasz, jakbyś mnie zaraz miała oblodzić. E, no i na koniec tutaj taki bardzo przyjazny tutaj właśnie tekst na podryw, jeżeli chcecie właśnie zagadać do jakiejś może jakiejś może osoby z jakiejś może, może osoby czarnoskórej z innego kraju. Tutaj jakby nie życzę wam tego, bo oczywiście no lepiej Na psie, jak każdy wie. Yy, no, no, yy, hej mała, czy jesteś może czarna, bo chciałbym cię przygnieść kolanem.
Ty jesteś żółty. Lecisz kurwa do internetu w tym momencie, nie?
Mam tysiąc problemów, ale kutas nie jest kurwa jednym z nich. Póki leci sperma jak hydrant, to nie mam żadnych smutnych chwil.